I tak jak wspomniałam, przyjrzyjmy się w pierwszej kolejności kontom bilansowym. Jak sama ich nazwa wskazuje, odzwierciedlają one konkretne pozycje aktywów i pasywów, czyli do każdej pozycji bilansu otwiera się osobne konto, czasami więcej niż jedno, czasami jest potrzebna pewna analityka do tych kont, o której też powiem za chwilkę. Natomiast pamiętajcie, że konta bilansowe zawsze są powiązane z pozycjami bilansu. I te konta zawsze posiadają coś, co się nazywa saldem początkowym, obrotem i saldem końcowym. Czyli jak sama nazwa mówi, saldo początkowe to coś, co to konto posiada na początku, obrót, czyli operacje, które miały miejsce na tym koncie w trakcie danego okresu sprawozdawczego i saldo końcowe, czyli to, co zostaje. Zaraz to zresztą pokażę na tym schemacie teowym. To, o czym należy tutaj pamiętać, to dokonując jakichkolwiek zapisów na kontach bilansowych, należy pamiętać, że wszelkie zmiany, które dokonamy w zapisach księgowych, muszą nadal być zgodne z tą zasadą równowagi bilansowej, czyli z tą metodą bilansową, że nadal suma bilansowa na koniec okresu sprawozdawczego musi się zgadzać, czyli suma dla aktywów musi być taka sama jak suma dla pasywów. A jak to zrobić? Oczywiście będziemy o tym mówić w trakcie tego wykładu i kolejnych wykładów, jak ta ewidencja księgowa wygląda i w jaki sposób dokonywane są zapisy księgowe, by tej zasady nie naruszać. No ale biorąc pod uwagę konta bilansowe, w pierwszej kolejności zobaczmy sobie konto aktywne. To konto aktywne, tak jak i każde inne konto księgowe, posiada stronę debetową i stronę kredytową. Oczywiście swoją nazwę i mielibyśmy też symbol zakładowego planu kont, ale tak jak wspomniałam, o tym symbolu powiemy sobie w następnym temacie. Konto aktywne, jak już wspomnieliśmy, odzwierciedla pozycję bilansu dotyczącą aktywów. I to konto posiada coś, co nazywamy saldem początkowym, czyli to, co znajduje się na początku danego okresu sprawozdawczego, a następnie zmiany, które miały miejsce, które dotyczą tej pozycji bilansowej w trakcie okresu sprawozdawczego. I jeżeli zwiększamy stan aktywów, to ten zapis jest po stronie debetowej, jeżeli zmniejszamy, po stronie kredytowej. I to jest bardzo mylące dla wielu osób na początku, bo jak coś mamy, to dlaczego my to zwiększenie zapisujemy nie po stronie ma, tylko po stronie winien. Jeżeli jest Wam to na początku ciężko zrozumieć, to zapamiętajcie sobie, że cała istota konta wzięła swój początek z zapisu należności, z zapisu długów. A należności jako jeden z elementów aktywów ujmowane były po stronie debetowej jako winien, czyli ktoś mi coś był winien. Czyli jeżeli zwiększam dług, który ktoś jest mi winien, czyli tą należność, to dokonuję zapisu po stronie winien. I oczywiście ten zapis nie dotyczy tylko pozycji należności, bo wiemy, że tych pozycji w aktywach jest więcej niż tylko należności, czy to długo, czy krótkoterminowe. W związku z tym będzie ta zasada dotyczyła wszystkich zapisów zmian, które mają miejsce dla pozycji aktywów, czyli zwiększenia po stronie winien, zmniejszenia po stronie ma. Logika w związku z zapisem długu, tak jak powiedziałam przed chwilką. Mam nadzieję, że dzięki temu łatwiej Wam będzie to zapamiętać. Teraz na koniec okresu sprawozdawczego podsumowujemy obroty strony debetowej, czyli strony winien, i strony kredytowej, czyli strony ma. I różnica między tymi dwoma, wynik tej różnicy, to jest tak naprawdę saldo końcowe, czyli to, co pozostaje na tym koncie na koniec okresu sprawozdawczego. Ponieważ obrót strony kredytowej zawsze będzie mniejszy niż obrót strony debetowej, to to saldo przy tej kalkulacji tutaj będzie zawsze po stronie kredytowej. Ale ono tak naprawdę jest saldem debetowym, co Wam zresztą pokażę zaraz na przykładzie, więc proszę, jeżeli to dla Was nie jest jasne, wytrzymajcie chwilkę, zaraz na przykładzie na pewno będzie to dla Was bardziej zrozumiałe. Na razie tłumaczę zasadę działania samego konta. Żeby sprawdzić, czy ta kalkulacja, której tu dokonujemy, jest poprawna, podsumowujemy sobie stronę debetową, która tak naprawdę jest obrotem, i stronę kredytową, która jest sumą salda końcowego i obrotu kredytowego. I te sumy muszą się zgadzać, żebyśmy mieli pewność, że kalkulacja na tym koncie została wykonana poprawnie. Taka kalkulacja, gdzie podsumowujemy obroty i kalkulujemy saldo końcowe, to jest jakby zamknięcie konta i przeniesienie salda na kolejny okres sprawozdawczy. Jeżeli jest to okres roczny, to znaczy, że takie podsumowanie będziemy robić raz na rok pod koniec roku, na 31 grudnia, powiedzmy, jeżeli rok obrotowy jest rokiem kalendarzowym, i na dzień 1 stycznia saldo końcowe z danego konta aktywów będziemy przenosić jako saldo początkowe na kolejny okres sprawozdawczy. Często w firmach korzysta się, jak już Wam wspomniałam wcześniej, z okresów sprawozdawczych miesięcznych, szczególnie w tych dużych jednostkach, i wtedy taka operacja dokonywana jest tak naprawdę co miesiąc. Zobaczmy, jak to konto aktywne działa na konkretnym przykładzie, bo tak chyba będzie najlepiej wytłumaczyć Wam, o co chodzi. Wyobraźcie sobie, że prowadzicie firmę, na przykład spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, w związku z tym podlegacie pod przepisy ustawy o rachunkowości, czyli prowadzicie księgi rachunkowe. I prowadzicie już te księgi od jakiegoś czasu, działalność od jakiegoś czasu i w ramach środków trwałych, na przykład na 1 stycznia, posiadacie środki trwałe o wartości 17 tysięcy złotych. To może być wartość początkowa na przykład samochodu, który wcześniej zakupiliście i jakiegoś innego elementu majątku, nie wiem, drukarki, ksera, cokolwiek innego. I w trakcie tego okresu sprawozdawczego, bo powiedzmy, że te okresy sprawozdawcze są miesięczne, zakupiliście laptop o wartości 8000 zł. W związku z tym zwiększenie stanu środków trwałych na koncie aktywnym zapiszemy po stronie debetowej. Równocześnie sprzedaliście jakąś pozycję majątku o wartości 2000 zł. To może być na przykład ta maszyna Xero czy drukarka, o której wspomnieliśmy wcześniej. Zmniejszenie stanu środków trwałych to zapis po stronie kredytowej, bo mamy konto aktywne. Na koniec stycznia podsumujemy sobie stronę debetową, czyli saldo początkowe plus operacje zwiększające stan aktywów oraz stronę kredytową, czyli operacje zmniejszające stan aktywów. Wykalkulujemy saldo końcowe jako różnicę między tymi dwoma, czyli 23 tysiące złotych. Podsumujemy sobie stronę debetową i kredytową, wszystko się zgadza, czyli kalkulacja była poprawna. W związku z tym to saldo końcowe 23 tysiące złotych, jeżeli mamy okresy sprawozdawcze miesięczne, będzie równocześnie saldem początkowym na dzień 1 lutego dla tego konta środki trwałe. Czyli co musimy zapamiętać? Zwiększenia po stronie debetowej, zmniejszenia dla aktywów po stronie kredytowej, a saldo końcowe staje się saldem początkowym i kiedy zamykamy dany okres sprawozdawczy i otwieramy kolejny. To była taka ilustracja. Ja teraz Was zapraszam jeszcze do takiego przykładu. Spróbujcie samodzielnie ująć poszczególne operacje dotyczące rachunku bankowego, rachunku bieżącego. Mamy podany stan środków na dzień 1 stycznia i mamy operacje, które zostały dokonane. Na ten moment, podkreślę to, skupiamy się tylko na ewidencji tych operacji z jednej strony, czyli na tym rachunku bankowym. Natomiast pełny zapis księgowy będzie trochę bardziej skomplikowany i o nim powiemy sobie nieco później, ale na ten moment chcemy przećwiczyć, czy dobrze rozumiemy zasady działania konta aktywnego. Ten komentarz oczywiście pojawia się ze względu na to, że mogą tutaj być osoby, które wiedzą nieco więcej na temat zapisu księgowego. Nie bójcie się, do tego dojdziemy. Na razie patrzymy tylko na pojedyncze konto, konto aktywne, rachunek bankowy. W związku z tym proponuję dokonać ewidencji tych poszczególnych operacji i zamknąć sobie ten rachunek bankowy na koniec stycznia, kalkulując równocześnie to saldo końcowe. Za chwilkę oczywiście prześledzimy rozwiązanie wspólnie.